Nie potrafię do końca zaczynać filmów spontanicznych, a tak się też w ogóle przy okazji składa, że zamówiłem sobie paczkę z pierdołami do mojej już tak naprawdę wiekowej, bo szesnastoletniej konsoli, a też nie ulega wątpliwości, że w sumie od dwa tysiące dwudziestego roku taki się trochę fan retro na pewien sposób zrobiłem i bardzo się zacząłem właśnie interesować tematyką starych konsol, więc trochę to będzie takie preludium do tego, co będę chciał od drugiej połowy lutego robić na kanale, choć jeszcze w tym aspekcie nowych pomysłów na kanał nagram w ciągu najbliższego tygodnia wam jeszcze taki pełny film właśnie z ankietą, gdzie poznam wasze gusta, no i już bardzo doprecyzuję wiele rzeczy, ale zapewne wielu z was kojarzy, że od ostatniego czasu trochę właśnie pierdzielę. Pozwólcie, że ja właśnie etykietkę zdarłem sobie. Ja tych nożyczek potrzebuję, <laughs> proszę oddać. Zdałem, zdarłem etykietkę, tak, nie zwracajcie uwagi na dźwięki tła, małe mieszkanie, dwie osoby, żebyście nie widzieli, do jakich paczkomatów zamawiam. Paczka takiej wielkości, jeszcze nie zdradzam, co to dokładnie jest, choć podejrzewam, że wiele osób będzie mogła, będzie mogła kojarzyć, co to tak właściwie jest. Oczywiście sobie też to przetestujemy. Paczka jest cała, to nie ma wątpliwości, jakby coś nie działało, to jest, to jest dowód po prostu. O kurde, ale to chłop zapakował. <laughs> Jak zobaczycie, w jakie pudełko to zostało zapakowane, to się aż sami zaśmiejecie. Pani A właśnie zobaczyła i też się zaśmiała. Tutaj są gry, tak podejrzewam, bo to razem z grami przyszło. <laughs> Nie, nie zamówiłem żadnych dodatków do konsoli z Disneya i z Violetty. W ogóle jak stary jest ten serial, tu jakieś chyba buty kiedyś były. <laughs> Nie wiem, od czego zacząć. Gry na samym końcu odpalimy. Odpalmy to, to mięsko, to mięsko poza tym. Ofertę znalazłem um, bardzo fajną. Myślałem, że wydam o wiele więcej kasy, a tu się okazuje, że wydałem na cały pakiet tyle kasy, ile bym wydał w sumie na, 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 na dwie rzeczy, na dwa kontrolery, tak? Bo to są kontrolery. To już, to już bardziej precyzuję, co to jest. Po prostu chcę tą aurę tajemniczości tutaj, tutaj wprowadzić. O, uwaga, patrzymy. Wow, dobra, przyznaję, że zostało to zapakowane przez sprzedającego bardzo dobrze, więc on na moją pozytywną opinię, jak tylko postanowił wszystko działać, zasługuje w pełni. <laughs> Kolejny worek, jakby przemyt narkotyków jakiś. I wszystko jest tutaj zawarte. Dobra, pudełko na bok. Teraz to, co nas najbardziej interesuje, czyli moi państwo, jest kontrolery do PlayStation trzy, a precyzując do PlayStation Move'a, czyli coś, co ostatni raz w rękach miałem, jak miałem z trzynaście lat i pamiętam bardzo wtedy gra, fascynowała mnie gra Sorcery Świat Magii. Bardzo średniak się to okazało być, choć miała to być wielka rewolucja pod Move'a, że uff, macham sobie różdżką i zaklęcie leci w tym kierunku, gdzie to machnąłem. Kontrolery ruchowe to jest bardzo, bardzo ciekawy temat, szczególnie jeżeli chodzi o właśnie siódmą generację konsol.
Stary wrócił z prezentami. Tak się składa, że czasy, kiedy właśnie PlayStation wymyśliło sobie swojego Move'a, przypada na czasy też, kiedy funkcjonowało sobie Nintendo ze swoim Wii i ze swoimi pilotami. Wszyscy się na początku śmiali, że dlaczego Nintendo celuje w nowy rynek. Przestali kompletnie iść pod wydajność, przestali iść pod grafikę. Postawili na niecodzienne rozwiązania, bo w pełni gry sterowane ruchowe, niemal wszystkie gry na Wii to właśnie pod takiego pilocika e, działały. Machanie po ekranie, te sprawy. No i się śmiali, śmiali się z Wii. A potem parę lat później przyszedł Xbox trzysta sześćdziesiąt ze swoim Kinectem i właśnie PlayStation ze swoim Move'em, więc na początku trzeba się śmiać z pomysłów konkurencji, a jak te pomysły, wiecie, sukces zaczynają osiągać, to potem należy swoje rozwiązania oczywiście wprowadzić. No i tutaj mamy kamerkę, bez której to oczywiście nic by nam tutaj z tym Move'em nie działało, więc komplet jest. Mam nadzieję, że to będzie teraz fajnie funkcjonować. Taka to oto kamerka. Będę sobie musiał intensywnie przypomnieć, na jakiej ona dokładnie zasadzie działała. No i gierki, bo byśmy za bardzo z tym Move'em bez gierek właśnie nie poszaleli. Klasyka gatunku, ponieważ jest to Sport Champions i Sport Champions dwa. <laughs> Czyli gry, które zestaw właściwie minigierek w obu ty-, tych przypadkach, których właśnie w pełni wykorzystywany jest kontroler ruchowy. Tu gra w jakiegoś tenisa, tu jakieś łucznictwo, tutaj jakiś golf, e, walka na miecze i oczywiście te sprawy. To też oczywiście jest trochę odpowiedź Sony na to, że Nintendo miało swoje Wii Sports, e, i tego typu właśnie też g-, z gry, które były zestawem minigierek. Em, no i pamiętam, że właśnie w tam wieku trzynastu lat bardzo często żeśmy, przychodziłem do mojego kumpla, który też miał Move'a, e, i ja miałem swój kontroler i razem graliśmy sobie w bóle i po prostu w tych bólach <laughs> spędzaliśmy lwią część czasu i naszej zabawy. A gra polegająca tylko na tym, że się kulkami rzucało i twoja kulka musiała bliżej być innej kulki i, i wygrywałeś wtedy. Ale zabawy było co niemiara. Dobra, wiecie co, ja bym się źle z tym czuł, jakbym jeszcze na filmie nie pokazał, jak to podłączam i tak naprawdę sprawdzam, czy działa, więc, y, zmienimy setup i za chwilę się widzimy. Wyjątkowo nie jest to najbardziej profesjonalny setup, ale <laughs> na szybko mogę sobie na coś takiego pozwolić, bo trwa walka z czasem, za niedługo będzie ciemno. Dobra, podłączamy naszego Move'a i zobaczymy, co z tego wyniknie. Dioda się świeci, to jest bardzo dobra wiadomość. No oczywiście wszystkie, cały nowy kontroler przez przewód musimy sobie oczywiście też z konsolą sparować. No i też kwestia tego, że chyba bateria tu będzie rozładowana, ale no nic, zobaczymy, jak też za chwilę kamerę podłączymy i jakąś gierkę. U kamery dioda też się świeci, to jest dobra wiadomość. E, nie zwracajcie generalnie <laughs> uwagi na tło z Tomb Raidera, było za darmo do pobrania, to wziąłem i pobrałem. Tylko przewód <laughs> mi całkowicie kamerę obraca, bo jest, bo jest chyba za ciężki względem samej kamery. <laughs> Mamy to. Trochę się muszę teraz cofnąć. Wow! To działa!
<laughs> Dzieciństwo powraca, a właściwie wchodzenie w wiek nastoletni, bo w wieku dwunastu czy tam trzynastu lat grałem w to pierwszy raz. O, powiem wam szczerze, całkiem przyjemnie się tym steruje. No i też przede wszystkim ludziska wam muszę powiedzieć, że jeżeli kiedykolwiek bym bardziej poważnie coś nagrywał, to spokojnie zadbam o lepszą jakość wideo, dlatego że mam przechwytywarkę do PlayStation, więc mogę nagrać obraz bezpośrednio z konsoli i naprawdę nie będzie strachu, jeżeli chodzi o doznania właśnie wideo. I tu, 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 tu jest, są moje bóle. Bu, bu, bukę, buci, nie wiem jak się to czyta, ale, ale to jest to. To jest właśnie to. I powiem wam szczerze, całkiem przyjemnie się tym steruje. Myślałem, że to było o wiele bardziej toporne, <laughs> ale naprawdę działa. Dowolna rozgrywka. Czy chcesz się nauczyć jak grać? Nie, ja umiem. Ja, bierzemy swojego bohatera. Weźmy sobie jakąś laskę, bo zawsze lepiej na laski patrzeć. Boomer. <laughs> Boomer mnie przekonał. Okej, boomer. Jak dobrze, że fokus się kamery nie złapał, bo byście mnie teraz w kamerce widzieli. O nie, ja muszę stanąć. Właśnie odłączyłem ten kontroler, więc mam nadzieję, że na całe dwie minuty zabawy nam wystarczy. O, jest bula! Patrzcie, jak się w to grało. Yeah! I, i moja bula musi być bliżej. Dobra zabawa, nie? Za, do, za dobrze jej idzie. Swoją drogą to jest chyba cały ten unboxing. Przede wszystkim w tym momencie chciałem bardzo podziękować wszystkim osobom, absolutnie wszystkim osobom, niezależnie od wartości, jakie zostawiły u mnie w ostatnich czasach na streamie, ale też przede wszystkim Łukaszowi i Tishimu, bo to dzięki wam w sumie zrealizowałem trochę swoje e, znowu wariackie marzenia w związku oczywiście z PlayStation. Halo, proszę mnie tu nie hałasować. I mam nadzieję, że w przyszłości, a właściwie w ciągu najbliższego miesiąca, przyszłego miesiąca, mógłbym właśnie oczywiście coś bardziej, szerzej, profesjonalniej oraz właśnie może nawet dłużej na temat PlayStation Move'a coś nagrać, czy ogólnie wokół PlayStation trzy, bo jest to tematyka, która mnie interesuje, no i też chciałem się trochę tą konsolową też tematyką na swoim kanale yy, bardziej, wiecie, iść w tym kierunku. Więc tutaj macie taki bardzo wstęp, wstęp, ale też na pełnoprawny materiał trochę też przyjdzie poczekać i dopiero myślę, że po nim byśmy sobie wszystko zweryfikowali, czy przykładowo w tą drogę iść, choć już teraz możecie sami dać znać, co o tym wszystkim sądzicie. A tak jak wspominałem, w ciągu najbliższego tygodnia jeszcze też wrzucę wam film, który szerzej o tym wszystkim wam powie, wyjaśni oraz bezpośrednio parę filmów nawet zaproponuję. Będziemy z panią A grać w bóle i obiecuję, że ją zniszczę swoimi zdolnościami. <laughs> A ona potem zniszczy mnie, jak wyłączymy konsolę. E, trzymajcie się zatem e, i do zobaczenia. Cześć. Ania, nie bij.